Hej wodniki, witam Was na kanale Kietwicz Tarot. Czytanie na styczeń dla Was, moi drodzy, czytanie ogólne. Wiecie o tym, że takie czytania nie zawsze muszą być rezonujące z każdą indywidualną sytuacją, nie z każdą osobą, no ale mam nadzieję, że znajdziecie coś z tego czytania dla siebie, co będzie Wam przydatne lub pomocne właśnie w tym miesiącu, styczniu. Nie przedłużam, przechodzę do tej, do tej Waszej energii, która się tutaj pokazuje. Jako główna karta, bardzo ładna energia, bo macie szóstkę kielichów, to jest bardzo spokojna, życzliwa karta, mówi o przyjaźniach, o dzieciństwie, o odnowionych znajomościach, o spotkaniach, ogólnie bardzo taka, wszystko w kontekście takiego, takiej przyjaźni, takiej życzliwości, takiego, wiecie, cieszenia się tym, co mamy w życiu takie najbliższe nam, ale właśnie coś, co wprowadza też ten no, błogi stan, że tak powiem. Osoby, które mogą powracać z przeszłości lub jakieś sprawy związane z przeszłością, ale cały czas jednak kontekst tej karty jest czymś bardzo pozytywnym, bardzo no, takim pożądanym, no nie tylko w tych czasach, ogólnie po prostu w życiu. Taka karta spokoju. Zaufanie, uczciwość, radość, często połączenie, jakieś spotkania z przeszłości, z osobami, które już być może nie są na co dzień w waszym życiu, być może wy nie jesteście tymi osobami, ale cały czas jakby trzymacie kontakt i być może tutaj zostanie to właśnie nawiązane ponownie. Są tutaj często pokazane prezenty, podarunki, często pomoc wzajemna, obustronna. Tutaj jest wszystko oparte na takim właśnie wyższym poziomie um, przyjaźni, co najmniej, tak? Więc tutaj jest bardzo silna energia. Rodzice, ro, rodzina, dzieci, dzieciństwo, rodzeństwo, no wszystko, co jest takie właśnie z takimi um, refleksjami też powiązane, ale wszystko tak pod kątem um, przeszłym raczej. Więc, no ale to będzie do Was tutaj powracało w jakimś, w jakimś temacie. Być może ja tak pomyślałam sobie, że ta szóstka kielichów Wam się pokazuje na pewno w różnych innych aspektach też, ale tutaj urodzinkowo chyba też będziecie mieli do czynienia um, z jakimiś powrotami do wspomnień co najmniej lub właśnie tak, no, odwiedziny osób, z którymi jesteście po prostu blisko. A teraz jeśli chodzi o kartę przeszkód, słuchajcie, macie piątkę mieczy. Jak dla mnie tutaj ta karta mówi o tym, że z jednej strony będzie jakaś strata, Ale z drugiej strony znowu coś odzyskacie, czyli w tym samym momencie strata i zysk. Jakkolwiek i czegokolwiek to będzie dotyczyło, nie wiem, czy tutaj chodzi o te przyjaźnie, czy, czy jakieś sprawy, coś się być może wyjaśni, coś, co przyniesie Wam z jednej strony ulgę, a z drugiej strony niestety przyniesie też i gorycz jakąś. Są tutaj osoby pokazane w tej karcie, które za wszelką cenę chcą coś udowodnić, za wszelką cenę no, chcą, nie wiem, się przebić przez konkurencję, powiedzmy na przykład. Także wszystko, no, może to dotyczyć oczywiście wszystkiego, każdego otoczenia, ale no raczej tutaj bym powiedziała, że jako przeszkoda bardziej chodzi chyba o to, że jednak będzie taki słodko-gorzki smak tutaj w tym, w tym miesiącu w jakiejś, w jakiejś sprawie. No i ona oczywiście przeszkodzi w tym, że żeby nie będziecie mogli się tak cieszyć pełnią szczęścia tej sprawy. Przyszło mi do głowy, że będzie trzeba coś oddać, żeby coś zyskać też, więc no nie wiem, czy ktoś się o to upomni, czy po prostu wy tutaj będziecie tą osobą, która zda sobie z tego sprawę, że tutaj no inaczej się tego nie da. Teraz jeśli chodzi o przeszłość, yy, mamy pazia mieczy. Wiecie, że tutaj są śledziki często pokazywane, czyli takie osoby, które jak najwięcej chcą się o nas dowiedzieć. To jest karta, która przechodzi do przeszłości, więc tutaj z głowy macie jakąś osobę, która zbyt bardzo angażowała się w to, w wasze życie, za bardzo śledziła was pod wieloma względami. Do tego to jest karta osoby, która jest zazdrosna poniekąd, rozsiewa plotki, a tylko dlatego, żeby samą siebie pokazać, czy samego siebie w lepszym świetle niż druga osoba. Więc tutaj jest jakaś przebiegłość, jakaś osoba, która niestety chyba troszeczkę też nie, nie jest dorosła w wielu aspektach i może to wynikać też z takiego zachowania. No ja bym powiedziała jakieś wiadomości, konkurencja, rywalizacja lub ktoś, kto no, rozwija niepotrzebnie jakieś konflikty. Więc no, na szczęście to mamy już za sobą, tak? Teraz jeśli chodzi o kartę w głowie tego czytania, macie wisielca, więc tutaj mamy, w głowie może być oczywiście, jeśli chodzi o znak zodiaku, to mogą być rybki, ale nie muszą. Ja tu widzę akurat w tej karcie dla Was Że na te same sprawy będziecie patrzeć, czy mieć spojrzenie, ale zupełnie z innej perspektywy tutaj w tym styczniu. Więc jest to cierpliwość, jest to oczekiwanie, jest to brak kontroli, nie macie być może, czy nie będziecie mieli wpływu na jakieś sprawy. To jest tylko głowa, to są tylko myśli, ale wy jakby sobie już będziecie zdawali sprawę z tego, z tych realiów, w których się znajdujecie, ale tak jak powiedziałam, jak dla mnie tutaj spojrzenie na te same sprawy, ale z innej perspektywy, co będzie bardzo a, pomocne dla Was. Mm. Może to być spojrzenie na jakąś Waszą przeszłość i osoby z tą przeszłością związane. E, być może przyjaźnie, być może coś, co no, da Wam do myślenia na pewno tutaj, jeśli chodzi, chodzi o te sprawy. A teraz, jeśli chodzi o kartę, którą macie w podstawie tego czytania i to jest to, co będziecie budowali, no to mega energia, bo mamy dwa kielichy, więc tutaj jest miłość, szczerość, zaufanie. Dwie osoby, które zawsze mogą na sobie, na siebie liczyć, do tego są po prostu naprawdę wpatrzone w siebie jak w obrazek, jak to się mówi. Wielka miłość, dwa serducha, szczere intencje, bardzo czyste uczucie i, no, i takie bardzo szczere połączenie tutaj jest dwóch osób. No, wielka miłość przede wszystkim, ale takie zrozumienie, e, zrozumienie, porozumienie. Jeśli byśmy nie patrzyli tylko wyłącznie damsko-męskie, to e, jakiś układ, który właśnie zostaje e, jakby stworzony po to, aby no, zrobić wielkie rzeczy, tak? Czyli tutaj jest bardzo ładna energia, bratnie dusze nam się tutaj pokazują, wiecie o tym. A i teraz karta najbliższej przyszłości, macie rydwan, więc tutaj jakby to wszystko, co tu chcecie zbudować i budujecie, idzie bardzo dynamicznie. Tu jest jakiś niesamowity rozwój, pęd po prostu. To jest porozumienie dwóch osób, to jest ten sam cel, który tym osobom przyświeca. Pokonanie przeszkód, nie oglądanie się za siebie, to jest tylko i wyłącznie kierunek do przodu, więc coś bardzo nabierze tempa, dynamiki, ale tak, to, to jest taki jakby najlepszy czas, kiedy coś, co być może planowaliście od dawna albo nawet w ostatniej chwili podjęliście decyzję, będzie tak intensywne, tak zgodne i tak szybkie, że jakby normalnie nie moglibyście się do tego zmobilizować, a tutaj jest taki impuls na to wszystko, taka zgoda i pęd po prostu do przodu. Dla części z Was, muszę tutaj powiedzieć, widząc te Wasze karty, Że mam osobę, która podejmie decyzję, żeby się przeprowadzić. Nie wiem, czy do nowego domu, czy to jest konkretnie miejsce zamieszkania, czy to są inne sprawy typu nawet praca, ale ja tu widzę i zagraniczne, bo tu mam dwie karty podróży. Zarówno karta, która mówi o tym, co ma przyjść w przyszłości, zarówno karta, która mówi o lękach i obawach właśnie tej, tej podróży, więc cokolwiek to będzie, da wam do myślenia. I wydaje mi się, że i tak z, z tym chcecie się zmierzyć, bo widzicie w tym właśnie jakąś um, no, piękną przyszłość. Także karta e, trzech buław mówi o tym, że tutaj już wiecie z kim, już wiecie gdzie. Teraz tylko czekacie na odpowiedni moment, żeby to zrobić. Więc jest dobra, fajna energia. Z jakiegoś powodu mimo wszystko będziecie się tutaj czegoś obawiać. Być może ta nieświadomość, gdzie to się zakończy, gdzie to będzie, to jest tą właśnie tutaj zagwozdką, ale i tym budującym się troszeczkę lękiem być może, czy też obawami po prostu. No ale jest tutaj podjęte, już podjęte są już kroki, tu już są fundamenty, fundamenty zrobione w jakiejś sprawie. Czy to praca, czy ogólnie właśnie kolejny etap tutaj tej um, relacji, która się zbudowała. Teraz jeśli chodzi o to, jak Was postrzega Wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu, mamy kapłankę, więc tu jest piękna energia, no oczywiście kobiety, ale w ogóle osoby, która ma wiedzę, ktoś, kto jest podziwiany, ktoś, kto, no tutaj mamy kapłankę, czyli mamy wróżkę pokazaną ogólnie, więc ktoś, kto ma pewnego rodzaju zdolności, świadomość, podświadomość, która jest bardzo obudzona i widać, że jesteście tutaj pokazani jako osoba, która nie stoi w miejscu, która idzie z, z, z tym, co się dzieje wokół was, że nie stoi w miejscu, poddaje się nawet tym nowym rzeczom, tym nowym trendom, bo chce być na bieżąco. Tutaj jest ktoś, kto posiada wiedzę i to tak naprawdę dosłownie, więc no, będziecie tutaj właśnie w ten sposób postrzegani, ale w szczególności panie, które się pięknie pokazują jako ktoś bardzo atrakcyjny dla płci przeciwnej, ktoś, kto często jest postrzegany jako ktoś nieosiągalny, ale pożądany, więc no tak bardzo dużo jest takiej bardzo pięknej energii tutaj. Na pewno a ktoś niesamowicie podziwiany jako inteligentna osoba, która jakby Nieproszona się nie odzywa, a, ale wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że a, jeśli, to, to wy jesteście tym źródłem wiedzy i a, wiadomości. Teraz jeśli chodzi o dwie karty rezultatu. Pierwsza to, co ma Wam pomóc, a druga to, co wynika tutaj w tym miesiącu styczniu. No to, co ma Wam pomóc, to raczej kto, bo tutaj mamy e, króla buław, więc mamy tutaj przyjaciela, tu mamy um, osobę, która no, jest kimś na pewno doświadczonym w jakiejś sprawie, ktoś, kto jest bardzo wpływową osobą, no ale przede wszystkim przyjaciel, tak? Ktoś, kto mm, chroni, ktoś, kto wspiera, ktoś, kto mm, jakby nie blokuje, nie przeszkadza, tylko wręcz e, pomaga Was przepchnąć przez jakąś, e, jakąś sprawę, jakiś temat, bo wierzy bardzo w Was. Tutaj król buław, on jest w ogóle mega taką energią, kiedy e, jakby inspiruje wszystkich wkoło jakimś, e, jakąś taką energią kreatywności, e, tej energii takiego posiadania jakiejś pasji, za którą zawsze podąża, ale to już jest ktoś, kto jest bardzo pewny tego, co posiada i tego, nad czym chce się koncentrować. Więc macie tutaj jakiegoś bardzo silnego um, towarzysza, przyjaciela, nie wiem, brata, no, lidera powiedzmy. Ja bym nawet powiedziała, że to jest jakaś osoba, która chyba też jako niepytana nie wyciągnie, nie wyciągnie ręki, ale, ale zawsze jest. I, i to jest takie jakby poczekanie na to, żeby ktoś tutaj um, chciał tej pomocy od, od tego króla buław. Piękna energia, to jest bardzo silna energia, jeśli chodzi o pracę, rozwój, jakąś kari- karierę. Silny, silne plecy, ja bym to tak chyba nazwała tutaj, jeśli chodzi o te wasze karty. Macie jakiegoś naprawdę silnego um, no, faceta po prostu w swoim otoczeniu i życzliwego, no, taki, który naprawdę wspiera jakiś projekt, jakikolwiek by to nie był. Dla osób, które mają relację bardzo szczęśliwą, no to tutaj macie na pewno jeszcze to wzmocnienie. My tu mamy pazia monet, który jest jako um, ta karta rezultatu, czyli tutaj są jakieś dodatkowe pieniądze, jakieś bonusy, um, Dziecko, które posiada jakąś um, wiedzę, czyli tutaj jest jakaś nauka, um, podnoszenie kwalifikacji, być może jakaś, jakieś praktyki, które się łączą też z tą przeprowadzką, czy z wyjazdem jakimś właśnie biznesowym, powiedzmy, ale to wszystko prowadzi do jakichś ekstra pieniędzy, więc to jest jedna rzecz, ale też podniesienie wiedzy, um, wyciągnięta lekcja jakaś życiowa. No ogólnie rozwój tu mi się bardzo ładnie pokazuje. No jeśli macie dzieci, no to zdecydowanie tutaj ktoś czuwa nad tymi dziećmi. Wtedy mamy tą szkołę bardzo ładnie pokazaną, wtedy to mamy um, dziecko, które jest bardzo odważne, które no, zdobywa jakieś nowe doświadczenia, ale to jest już taki bardzo ładny moment w tym miesiącu, kiedy coś zaczyna się dziać. Czy to jest dla Was, czy dla jakichś osób, z którymi jesteście powiązani, no to tutaj wszystko jest przed Wami otwarte. Ja widzę osoby, które też wybierają się, zmieniają, nie wiem, kierunek swojej pracy, powiedzmy na przykład, i tutaj to się wiąże z bardzo silną energią osoby, która jakby popiera to wszystko. No, ojciec i dzieci mi się też tutaj bardzo ładnie pokazują, także jest piękna energia. No i mamy rycerza buław, więc tutaj faktycznie coś się dzieje, jest jakaś ta, ta droga, ta podróż, ruszenie z kopyta naprzeciw wyzwaniu, tak? Bardzo dobre karty macie. No podróż, tutaj kolejna karta mi pokazuje podróż, także jestem ciekawa, czy i ile wodników tutaj będzie w tym miesiącu padało w piękną energię wyzwania jakiegoś, komunikacja, nawiązane nowe kontakty. No w pracy tu jest przepięknie, tak, jakby z niczego raptem się robi bardzo, bardzo wiele propozycji, bardzo dużo szans. Niesamowicie się tutaj będą ludzie do Was dobijać. No, fajna, fajna energia. Macie kartę jeszcze sprawiedliwości, czyli tutaj karmicznie może wyglądać troszeczkę ten styczeń, ale w bardzo pozytywnej energii, więc y, chyba tyle. Te znaki zodiaku, które Wam się jeszcze pokazały tutaj, czyli te rybki, to już Wam powiedziałam. Macie wagę, macie raka pokazanego. Y, no i te buławy tak chyba tutaj przeważają dosyć. Może nie wszystkie, ale dosyć mi tutaj te buławy się pokazały, więc zwracajcie uwagę na lwa, barana i strzelca, bo może to też być w jakiś sposób Wam przydatne. I raka tutaj macie jeszcze, jeśli chodzi o tą przyszłość, to może ten rak tutaj popychać coś do przodu. Ściskam, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.